12 grudnia 2019 roku z inicjatywy Zarządu Izby Rolniczej w Opolu zorganizowano spotkanie informacyjne, którego celem było wypracowanie wspólnego stanowiska dotyczącego organizacji i działalności spółek wodnych oraz melioracji na terenie województwa opolskiego.
Jest na dzisiaj wiele tematów do poruszenia. Tutaj sala pokazała, jak wiele jest niedomówień nawet między urzędami, między starostwem, między gminą, między spółką wodną. Jak bardzo nam są potrzebne te więzi, które ci ludzie powinni naszym zdaniem już od lat mieć wypracowane. Dochodzi nowa firma Wody Polskie, która jak gdyby jest czapką nad tym wszystkim, ale z tej dyskusji, która tu dzisiaj się wywiązała, wynika, że nie do końca mamy pełny kontakt między tymi instytucjami.
Oprócz Izby Rolniczej w Opolu inicjatorem spotkania był Piotr Pancześnik z Wód Polskich, który zaprosił na konferencję Pawła Szymczuka z Ministerstwa Gospodarki Morskiej i Żeglugi Śródlądowej. Przedstawił on możliwości sięgania po pieniądze przez spółki wodne. Wody Polskie mają program Stop Suszy, do którego można wnosić uwagi.
Ktoś korzysta, a nie jest w spółce wodnej, to starosta wydaje decyzję.
Przepraszam Państwa, tu nie chodzi nam o to, żebyśmy się przerzucali odpowiedzialnością.
W spotkaniu uczestniczyli zaproszeni burmistrzowie i wójtowie gmin województwa opolskiego, przedstawiciele zarządów spółek wodnych oraz przedstawiciele organizacji rolniczych i agencji rządowych. Także ich zdaniem mamy problem z wodą.
Mamy zlewnie i Opole, i Wrocław, i Gliwice na swoim terenie. Nawet nie wiem, gdzie ta dokumentacja jest.
Nie ma żadnych instrumentów, żeby tego beneficjenta zmusić do wykonania prac konserwacyjnych w żaden sposób.
I to jest, uważam, podstawa, ponieważ jeśli gmina wychodzi naprzeciw spółce i pomaga jej w każdym działaniu, to ta spółka ma rację bytu. Jeśli nie będzie poparcia gminy, to te spółki raczej padają.
Najprostszym rozwiązaniem będzie, jeżeli wróci temat spółek wodnych, tak jak było poprzednio. Gminy miały nadzór i były też członkiem spółki wodnej.
To trzeba zmienić filozofię podejścia, oddziaływania urządzenia.
Susza się pogłębia, widzimy to już kolejny rok i tamten rok był nieciekawy, ten jest jeszcze bardziej nieciekawy, a to, co na razie widać, no to następny zapowiada się być może gorszy. Jeżeli dalej jesień i zima będą suche, no to tego zapasu wilgoci w ogóle nie będzie.
Problem w wielu gminach jest składki, w naszej gminie jest podobny problem, bo ci, którzy są blisko ujęć wodnych czy cieków wodnych, wiadomo, muszą odprowadzać składki, a woda jednak płynie z wszystkich pól i zanieczyszcza te rowy i właśnie tu są te Niedomówienia, dlaczego ja muszę płacić, ja nie muszę płacić. Jeżeli to by było rzeczywiście ustawowo zagwarantowane, wtedy na pewno by miała spółka większą swobodę do prowadzenia swojej działalności.
Jest to bardzo ważny problem. Jako przewodniczący spółki wodnej w Domaszowicach mogę powiedzieć, że mogę przypomnieć, przytoczyć lata 2010, kiedy były powodzie, wystąpiły u nas i zaniedbania sprzed 30 lat wcześniejszych, nieodmulania tych rowów spowodowały, że były duże podtopienia i bardzo duże były straty. W ciągu 5-6 lat żeśmy odrestaurowali, czyli odmulili ponad 80-90% rowów. I problem z deszczami nawalnymi już w 2011 roku zniknęły. Teraz sytuacja jest odwrotna. Czy my tą wodę nie musimy jej rzucać, tylko powinniśmy ją zatrzymać. Wystarczy zrobić inwentaryzację tego, co mamy, co posiadamy z lat poprzednich i odrestaurować wszystkie zastawki wszelkiego rodzaju, żeby tą wodę zatrzymywać w okresie wiosny, czyli
Problem jest znaczny. Zauważyłem też, że do nas, do większości z nas dotarło to dopiero teraz, natomiast taka sytuacja ma miejsce od lat. Natomiast dobrze, że to zauważamy i dobrze, że się zastanawiamy nad tym, w jaki sposób magazynować tą wodę. Nie ma, myślę, jakiejś rozbieżności. Wszyscy są zgodni, że faktycznie infrastruktura, którą posiadamy, wymaga serwisowania, że wymaga odnowienia, że wymaga doinwestowania, ale też musimy zwracać uwagę na mniej kosztotwórcze możliwości, jakie nie spadają, czy to na Wody Polskie, czy to na gminy, czy to na urzędy wojewódzkie, tylko mogą pozostawać w gestiach samych rolników, gospodarstw, a więc te inwestycje w glebę, w jej strukturę, które pozwolą zmagazynować wodę. Kiedy mówimy zbiornik wodny retencyjny, zawsze wyobrażamy sobie metry sześcienne, tak? Natomiast kiedy mówimy gleba i właściwa jej struktura, nie zdajemy sobie sprawy z potencjału magazynowego takiej powierzchni. A tymczasem na głębokości do 20 cm powstająca warstwa próchnicza w ilości 1% jest w stanie przechować do 150 ton wody.
Tymczasem Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa ogłosi nowy nabór na małą retencję. Pierwszy zakończył się fiaskiem, nie tylko na Opolszczyźnie.
Drodzy Państwo, stajemy wobec naprawdę wielkich problemów, ale trzeba to rozwiązywać sukcesywnie, spokojnie, póki jeszcze nie mamy sytuacji dramatycznej.
Cała dyskusja skupiła się właściwie na działalności spółek wodnych i współpracy spółek wodnych z Wodami Polskimi. No, gro przedstawicieli spółek wodnych, prezesów podnosiło temat w ogóle ściągalności składek spółek wodnych, bo nie mają z czego pieniędzy na konserwację.
Takie spotkanie jest warte do kontynuacji, ponieważ no, zostały sprawy poruszone i finansowania spółek, i współpracy spółek z urzędami gminy i właśnie nasza spółka może być z tego dumna, że cały czas ta współpraca trwa.
Izba Rolnicza w Opolu wspierała i wspiera właściwie gospodarowanie wodą na terenach uprawnych. Decydujące znaczenie mają tutaj spółki wodne, które potrzebują regularnego finansowania. Pieniądze są, ale trzeba wiedzieć, jak po nie sięgnąć.
My, Polacy w Europie, mamy wody najmniej. Należymy do tych państw, gdzie jest naprawdę najmniej wody. Szanujmy na dzisiaj to, co mamy i cieszmy się tym, że jeszcze nie ma dramatu, ale ja jestem zdania, dmuchajmy na zimne. Rozpoczynamy tą dyskusję po to, żeby spowodować poprawę. Z jednej strony podniesienie wód gruntowych, a z drugiej strony wypracowanie takich metod, że wykorzystamy te programy małej retencji, wykorzystamy program budowy oczek wodnych, żeby usunąć wszelkie bariery administracyjne. Kto tylko jest chętny do wzięcia tych pieniędzy, do zainteresowania się tym problemem, ten ma być zadowolony, ten ma jak najszybszą ścieżką legislacyjną dokonać i zrealizować swoje marzenia.
Wydaje się, że konferencja dała rolnikom odpowiedź na wiele pytań, ale nie wszystko udało się wyjaśnić i ustalić. Dlatego, że jest to ważny problem dla opolskiej wsi, konieczne są kolejne spotkania, stwierdził na zakończenie konferencji Marek Froelich, prezes Izby Rolniczej w Opolu. Program zrealizowano dzięki współfinansowaniu przez Izbę Rolniczą w Opolu. Program sfinansowała Fundacja Ludzie, Środowisko, Ekologia.